Gość Radia Warszawa.
Co dalej z Centralnym Portem Komunikacyjnym? Czy wizualizacja zaprezentowana przez spółkę w tym tygodniu, jak się ma do tych pierwotnych planów? O tym będę dzisiaj rozmawiać z Adamem Czarneckim ze Stowarzyszenia TAK dla C P K. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
To wszystko, co możemy znaleźć w mediach społecznościowych, też informacje, które przekazuje spółka C P K, są bardzo pozytywne dla tych, którzy, dla tych wszystkich, którzy są zwolennikami tej inicjatywy. Czy w takim razie jest dalej potrzebne, żeby stowarzyszenie istniało?
Zdecydowanie tak, ponieważ faktycznie wizualizacje, które już zostały zamówione ponad dwa lata temu i które zostały obecnie odebrane przez Macieja Laska i Centralny Port Komunikacyjny, faktycznie niewiele się różnią od tego pierwotnego planu. Tam zmiany są chociażby trochę w budowie dachu, ale najważniejsze rzeczy um, się zgadzają i są tak, dokładnie takie same. Ale jednocześnie no, cały czas musimy patrzeć władzy i ekipie i spółce na ręce, no bo no, projekt już został, termin oddania projektu już został wydłużony o ponad dwa lata, a znając ogólnie realia budowy w Polsce, no to prawdopodobnie e, i tak się dalej będzie opóźniał, a Stowarzyszeniu TAK dla C P K zależy na tym, żeby ten projekt został oddany, żeby lotnisko zostało oddane jak najszybciej i żeby zostało oddane w ambitnym, powiedzmy, terminie, czyli dwa tysiące trzydziestym roku, bo da się to zrobić i można to zrobić, jeśli po prostu będziemy pracować no, ambitnie i zwarcie, a nie tak jak mamy zwyczaje, czyli powoli, powolutku, na spokojnie, no to jesteśmy w stanie to zrobić, a każdy rok z punktu widzenia chociażby cargo i wpływów do budżetu państwa, co są dla nas realne zyski bądź straty, jeśli będziemy lotnisko przedłużać, oddanie lotniska przedłużać.
Mhm. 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 Powiedziałeś o tym, trzeba władzy patrzeć na ręce i też wiele komentarzy, chociażby pod wizualizacją, mówi o tym, no tak, chcą nas teraz uspokoić, ale czy rzeczywiście to powstanie w tym kształcie? Tutaj na razie zawieszam to pytanie i chciałam się zapytać o tę ustawę, o, o, o projekt ustawy. Zebraliście prawie dwieście tysięcy podpisów, czyli jest naprawdę ogromne poparcie społeczne dla projektu. Co dalej się stanie z tym projektem ustawy? Jak będą wyglądały dalsze losy projektu?
Tak, zebraliśmy dwieście tysięcy podpisów pod obywatelskim projektem ustawy TAK dla C P K. Złożyliśmy już ten projekt w Sejmie, obecnie jest w opiniowaniu. No i czekamy, aż zostanie wyznaczony pierwszy termin czytania w, na posiedzeniu Sejmu. To prawdopodobnie będzie w listopadzie. Um, aczkolwiek no już teraz patrząc po czy to wypowiedziach e, Macieja Laska, czy też po wypowiedziach niektórych posłów Platformy Obywatelskiej, istnieje zagrożenie, że ten projekt zostanie, no tak powiem, zmielony. Jak już wiele inicjatyw ustawodawczych, obywatelskich inicjatyw ustawodawczych w historii zostało zmielone, no i nie możemy do tego dopuścić, bo tak naprawdę Inicjatyw-, obywatelstwa, obywatelska inicjatywa ustawodawcza to jest core demokracji i nie może być tak, że obywatele korzystają ze swojego prawa, zbierają te sto tysięcy wymagane podpisów pod jakąś ustawą, po czym posłowie od razu biorą tą ustawę i wyrzucają do śmieci, odrzucają.
Mhm.
No to jest absurd, tak coś takiego w ogóle nie powinno mieć, e, prawa bytu no, w e, normalnych i dojrzałych demokracjach.
A przewidujesz, że właśnie tak się stanie z tą ustawą? Bo powiedziałeś o tym, że zostanie zmielona.
Boję się tego, może tak, nie przewiduję, bo cały czas uważam, że jednak czy to posłowie Lewicy, czy to posłowie Trzeciej Drogi, czy też duża część posłów Platformy Obywatelskiej, to tak jak mają w nazwie obywatelska, więc wezmą sobie tą nazwę do serca i jednak będą głosować za tym, żeby ten projekt skierować do dalszych prac i dalej nad tym projektem rozmawiać, debatować, pochylać się, a nie po prostu odrzucą projekt w pierwszym terminie, bo byłoby to po prostu no, bardzo błędne, może tak.
Mhm, mhm. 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 Mówi się dużo o tym, że projekt w tym momencie został w końcu urealniony. Wy mówicie o tym, że do dwa tysiące trzydziestego roku wciąż da się zbudować to lotnisko, a rządzący mówią o roku dwa tysiące trzydziestym drugim.
W końcówce.
Końcówce. Dlaczego tak ważne jest, żeby lotnisko powstało do dwa tysiące trzydziestego? Bo być może dla naszych słuchaczy no dwa lata, co to jest? Dlaczego to jest takie ważne?
No tutaj tak naprawdę pierwsza podstawowa kwestia tyczy się tego, że no my uczestniczymy jako Polska w wyścigu pewnym. No i tak jak um, lotniska i huby takie cargo i też huby pasażerskie dookoła nas są rozbudowywane i czy to Niemcy, czy to Węgrzy, czy to Austriacy swoje porty lotnicze rozbudowują, tak my nasz też musimy rozbudować, ponieważ Okęcie, y, czyli lotnisko Chopina, no i do dwa tysiące trzydziestego roku już będzie zapchane i nie będzie w stanie obsłużyć większej ilości pasażerów.
Mhm.
No i teraz, jeśli my zostaniemy w tyle w tym biegu, no to chociażby potem zaczniemy biec, no to już jednak przed nami czy Niemcy, czy Węgrzy, czy Austriacy już biegną, więc my już jesteśmy cały czas za nimi w tyle, no i będzie nam dużo ciężej rywalizować z właśnie tymi konkurentami. I to zdrowa rywalizacja pomiędzy państwami, tak jak w biznesie, tak i w życiu państw się odbywa.
Mhm.
No i szkoda zostać w tyle po prostu.
Jakie zmiany wprowadzili obecni rządzący w, w stosunku do pierwotnego projektu? Chyba główne te zmiany możemy dostrzec szczególnie w, te, w tej sieci kolejowej, która miała być inna, a dzisiaj jest prezentowany inny model.
Tak, największe zmiany tyczą się właśnie sieci kolejowej, ponieważ no, lotnisko, projekt lotniska koniec końców zostaje bardzo podobny, natomiast w poprzednim projekcie wszystkie szprychy, wszystkie nitki zbiera, zbiegały się w centralnym porcie komunikacyjnym i chodziło o to, żeby z, czy z Krakowa, czy z Gdańska można było bezpośrednio po prostu dojechać do tego lotniska. Obecnie e, władza stwierdziła, że takim centralnym punktem musi być Warszawa, co też jest ciekawe, bo kiedyś e, mocno krytykowali właśnie projekt C P K, mówiąc, że to nadmierna centralizacja Polski.
Mhm.
Koniec końców przejęli władzę i stwierdzili, że dobra, to zamiast C P K to robimy centralizację w Warszawie. E, więc mm, to jest największa zmiana. I na przykład w obecnym horyzontalnym rozkładzie jazdy Mm, nie planuje się do dwa tysiące trzydziestego szóstego bodajże roku wybudować połączenia mm, z C M K, czyli Centralną Magistralą Kolejową, ym, połączenia z Centralnym Portem Komunikacyjnym, co sprawia, że całe południe Polski nie będzie mogło bezpośrednio pojecha-, podjechać do, e, Centralnego Portu Komunikacyjnego, nie będzie mogło pojechać na lotnisko bezpośrednio, bo będzie musiało jechać przez Warszawę, a żeby słuchacze mieli też jasność, tu chodzi o dwanaście kilometrów torów, więc to nie jest żadna wielka, mm, nie wiem, inwestycja gigantyczna, tylko musimy dobudować dwanaście kilometrów torów, żeby móc połączyć lotnisko z całym południem Polski.
Mhm. Presja społeczna, to jest potrzebne. Wydaje mi się, czy, czy może też masz takie wrażenie, że cała inicjatywa już zbiera, zbiera plony tego, tego mówienia o C P K, dlatego chociażby, że rządzący, który na, którzy na początku mówili o odejściu od tego pierwotnego projektu, jednak okazuje się, że zmienili zdanie. Maciej Lasek też okazuje się, że zmienia zdanie. Czy to jest, czy to jest prawdziwa zmiana zdania, czy to jest twoim zdaniem mydlenie oczu jednak trochę i granie pod to, czego chcą ludzie?
Mm, to znaczy na pewno to jest granie pod to, czego chcą ludzie w przypadku premiera Donalda Tuska, bo on świetnie dostrzega i potrafi odczytywać nastroje i jednak tak jak był w dwa tysiące dwudziestym trzecim przeciwko C P K, tak patrząc na całe wielkie oburzenie, jakie powstało po październiku i toczyło się przez pół roku do momentu, do którego ogłosili, że będą pro-, jednak kontynuować Centralny Port Komunikacyjny, no to premier Tusk po prostu odczytał te nastroje i stwierdził, dobrze, w takim razie zmienia swoje zdanie. Natomiast Maciej Lasek, jestem przekonany, że on cały czas jest przeciwnikiem, e, Centralnego Portu Komunikacyjnego, bo on przez siedem lat był w, na przykład w inicjatywie Stop C P K, nie dla C P K i on nawet w niektórych wywiadach między słowami da się odczytać, że on raczej jest zwolennikiem duoportu, czyli połączenia Chopina z, e, Modlinem, albo Triportu, czyli jeszcze dodanie do tego Łodzi, co no, wielokrotnie było uznawane za z punktu widzenia ekonomicznego fatalny pomysł. Ale Maciej Lasek, e, no, już powiedzmy nie zmienia swojego zdania, mimo że no, d-, jednak sp-, presja społeczna na nim wywarła to, że musi teraz w, w mediach mówić, że nie, on od samego początku był za Centralnym Portem Komunikacyjnym, on zawsze chciał go budować, chociaż można znaleźć zdjęcia i liczne wypowiedzi jeszcze sprzed pół roku, gdzie był całym sercem przeciwko, więc na Macieju La-, Maciej Lasek raczej mydli oczy, Donald Tusk myślę, że nie, ani nie jest przekonany, ani nieprzekonany, tylko raczej robi to, czego społeczeństwo od niego w tym wypadku no, wymaga i nie chce otwierać kolejnego frontu i walczyć, bo to też bezsensowna trochę byłaby walka.
Mhm. Mhm. Czyli tak, dzisiaj rządzący mówią, ok, tak dla C P K. Owszem, jak państwo zerkną w plan prac, no to widać już, że to opóźnienie będzie i pytanie, czy nie pojawią się dalsze opóźnienia, czyli czy może nie będzie teraz czekania do wyborów prezydenckich.
Mhm. Istnieje takie niebezpieczeństwo, więc że to na przykład do wyborów prezydenckich władza będzie mówić, że tak, budujemy, budujemy, a po wyborach stwierdzi, że Jednak mamy czy to problemy finansowe, czy jakieś inne opóźnienia i stąd właśnie ustawa też Tak dla C P K, która będzie o-, zobowiązywała państwo i rząd, władze publiczne ogólnie, nieważne czy byłby to PiS, czy Konfederacja, czy Lewica, czy ktokolwiek, żeby właśnie realizowali Centralny Port Komunikacyjny i dobrym, a to bardzo nawet dobrym, takim dowodem dla społeczeństwa, mm, który Donald Tusk, Platforma i ogólnie władza mogłaby pokazać, to właśnie zagłosować za tą ustawą, bo wtedy by faktycznie pokazali, że oni nie są tylko i wyłącznie w słowach za tym, tylko też e, głosują w Sejmie za, za ustawą. Co ważne, ta ustawa ma wiele innych podpunktów też, które są z punktu widzenia rozwoju Polski e, korzystne, bo chociażby nawet wskazuje na coś takiego, że e, samorządy nie powinny dotować e, linii low costów e, i mm, nierentownych połączeń lotniczych, bo często jest tak, że na przykład samorząd jednego województwa wykłada w niejasnych okolicznościach kilka milionów złotych i dopłaca na przykład do lotów do Egiptu e, Ryanairowi, co no nie ma żadnego, absolutnie żadnego powodu ekonomicznego, ale robią tak.
Będziemy władzy patrzeć na ręce, będziemy sprawdzać, co dalej z inicjatywą Tak dla C P K, co z projektem ustawy, który teraz, któremu teraz przyglądają się. Bardzo dziękuję za rozmowę. Adam Czarnecki, Stowarzyszenie Tak dla C P K w studiu Radia Warszawa. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję serdecznie.